Siemanko ludziska, tu Sali San, witam was ponownie w Wishu, w Genshin Impact. Nowy patch trzy zero się zaczęło, aczkolwiek też i nowe banery. Mamy tutaj oczywiście całkowicie nowy żywioł, Dendro, i też i tutaj przedstawiciela jednego z pierwszych właśnie bohaterów mm, wysokogwiazdkowych, czyli oczywiście pięciogwiazdkowych. Aczkolwiek też mamy tutaj do losowania też nową postać czterogwiazdkową, też Dendro. Mm. Mamy tutaj właśnie mm, tę tego postać Tighnari. Mamy też oczywiście Collei, Dionę i Fischl. Okej. Ciekawe. Zresztą tutaj <laughs> nowy sposób mają tutaj wykazania tutaj cały pierdółek, więc e, ciekawe. Oczywiście spojrzmy sobie jeszcze do shopa, czy mamy tutaj jakieś nowości może? Jakieś kryształki jeszcze nie widzę. Okej. Mm. Ja sobie tutaj co najwyżej zakupię kryształki na losowanie. Zrobimy sobie tutaj może dwadzieścia takich kryształów kupimy. Bam. I mamy. I możemy sobie tutaj losować. Mamy tutaj też oczywiście standardowe. Oczywiście mamy też rerun. Mamy tutaj Zhonglina rerun. Jeśli na przykład nie, nie, nie posiadacie, możecie sobie tutaj zdobyć Zhonglina. No ja też nie posiadam, ale aczkolwiek chciałem tutaj nową postać Dendro. Oczywiście mamy też i tutaj łuk specjalny, nowy właśnie dla tutaj tego pięciogwiazdkowego, który właśnie używa łuku. No i oczywiście jeśli chodzi o historię, prawdopodobnie mam tutaj o, trochę do nazbierania. Tylko jak widzę, że tutaj całkowicie nowa szatę zrobili. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. A, czyli mamy teraz zamiast sześć, to mamy pięć. Możemy oczywiście sobie przełączać na inne. Ale tutaj w jednej bazie mamy pięć, więc będzie łatwiej liczyć. dziesięć, piętnaście, dwadzieścia. A, czyli jestem na dwudziestu, czyli powyżej dwudziestu jestem, czyli będę musiał lecieć aż do siedemdziesięciu, żeby mieć szansę na wylosowanie tutaj tego nową postać. Aczkolwiek, kto wie, może jeszcze dostanę tą nową postać, więc lecimy sobie tutaj Wish dziesięć, pull, yep, i leci sobie fioletowe. Oczywiście to mamy żarełko, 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 dużo żarła.
Ej! <laughs> Kolej dostałem, czyli nową postać czterogwiazdkową Dendro. Nice. Bardzo fajnie. E, czyli będziemy mieć tą nową postać e, właśnie z Dendro, więc będzie można sobie ją tutaj mm, poużywać, zobaczyć, jak ona tutaj działa. Ta bardzo ciekawa zresztą postać, która używa takich papetów. No i zobaczymy, no. Ciekawe, ciekawe. No, od razu dostałem tą nową. Chciałem zresztą Dendro. <laughs> No i dostałem Dendro. <clears throat> Okej. No i oczywiście mm, mamy jeszcze raz, możemy sobie pulnąć. Ciekawe, czy może jeszcze raz mi może ta sama postać przydać. Zobaczymy. Leci sobie fioletowe. Oczywiście żarełko. Żarełko musi być. Zawsze głodni są. O, okej, czyli raz to dostałem. O ile dobrze pamiętam, to... <laughs> Mówiłem o tym, że fajnie by było, jakbym dostał ją drugi raz. Hej! Drugi raz! <laughs> No to będę miał konstelację dla niej. Okej, czyli nawet lepiej, bo jeszcze dodatkowy raz dostałem, chociaż raz chyba mam wymaksowanego. No ale okej. Dostałem dwa razy tą samą postać na dwóch pulach. Jak będzie, zważywszy na to, że raczej tamte pozostałe postacie mam w-, też wy, chyba wymaksowane, o ile dobrze pamiętam, nie wiem czy... Ale chyba tak. Więc no, bardzo fajnie, dostałem tą nową postać i to dwa razy, więc nice. Może być. Nie jest tak źle. Oczywiście, wiadomo, chciałbym pięciogwiazdkową, ale muszę dojść do tego jednak pity. Więc teraz zatrzymamy się na czterdziestym. No i mam nadzieję, że też u was za... wylosowały się jakieś ciekawe postacie, czy nowe postacie, czy też może pięciogwiazdkową dostaniecie. Ja trzymam kciuki za was też oczywiście i widzimy się w następnych losowaniach.